Dzień doberek, dzień doberek, kochani. Dzisiaj już mamy vlogmas dzień dwunasty.
My jedziemy teraz do Lidla na zakupy, bo nie chcemy tracić czasu w weekend i postanowiliśmy, że dzisiaj skorzystamy jeszcze z dnia i właśnie teraz zmierzamy w stronę sklepu.
Będzie najlepsza decyzja, żeby jechać na zakupy teraz do Lidla, bo w weekend będzie znowu będzie tyle osób, będą tłumy, kolejki, a chcemy tego ominąć i stwierdziliśmy zawsze, że jechać do Lidla jest najlepiej w piątek na początku y, rozpoczynającego się weekendu, więc właśnie tam zmierzamy i tak będzie dla nas najlepiej. Chcemy też ten weekend razem spędzać, bo człowiek cały tydzień gdzieś lata, coś robi, czy do pracy, czy coś. To lepiej weekend już potem spędzać razem w domu i to jest najlepsza decyzja. No, nie jedziemy na jakieś duże zakupy, to na pewno, bo tam parę rzeczy nam jest potrzebnych. Ja też chcę jutro robić obiad, więc do obiadu mi tam jakieś rzeczy są potrzebne. Na pewno wiem, że muszę <laughs> wziąć majonez, bo chcę jutro zrobić sałatkę. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. A my jedziemy tu teraz prosto, nie? Na lewo.
Prosto i w lewo.
Dobra. Okej, to nic, kochani, widzimy się już w sklepie.
To nic.
Do zobaczenia.
Pa.
My właśnie z mężem przyjechaliśmy z Lidla, byliśmy na małych zakupach. Już mąż poszedł z, z Maksiem do domu. Ja biorę szybko zakupy i lecę do domu, bo dzisiaj mi do głowy taki plan przyszedł, że będę robić babeczki. I chyba jutro będę robić następną część pierników, bo tamte się już skończyły, też dzieci wzięły do domu, więc tych pierniczków już nie ma i trzeba by było zrobić, bo za niedługo już są święta, a pierników brak. Tak jak mówiłam, będziemy robić babeczki. Mają być jutro u nas goście, więc stwierdziłam, że jak babeczki mam, to fajnie by było je zrobić, żeby się to nie przeterminowało.
A żeby było coś ode mnie, a nie ze sklepu. Świeże jajuszka są. Woda jest i olej również jest. Więc nic. Bierzemy się za robienie babeczek, żeby cały, jakby to można powiedzieć, wieczór przy tym nie stać. Ja zawsze robię babeczki z doktora Oetkera. E, przeważnie właśnie zawsze kupuję z, z płatkami czekolady, one są dobre, ale są też jeszcze czekoladowe. Mam je tutaj akurat w domu, tutaj w szafce, więc albo jak ktoś lubi czekoladowe, to robi czekoladowe, a jak ktoś lubi takie, to lubi takie. My zawsze wybieramy z płatkami czekolady, więc zostajemy przy tym. Te jak już tak będzie bliżej, bliżej Wigilii, to wtedy je zrobię. Jak też wcześniej wspominałam, też już <laughs> brak u nas pierników. Wtedy jak robiliśmy na Vlogmasie pierniczki, to oczywi-, oczywiście wszystkie się skończyły. Dzieci też sobie zabrały do domu. My wzięliśmy coś, rodzice coś wzięli, a też tego było mało. No i trzeba będzie to niestety albo stety dorobić. Babeczki już zrobione. Patyczek wsadziłam do środka. Żadne ciasto tam nic nie zostawało, więc jest gotowe. A z tym y, pierniczkiem tutaj wiedziałam, że mi się to wyleje taki siak i tak już widziałam, że się pomału wylewa, ale nie jest źle. Szybko to wstawiłam, więc troszeczkę się wylało, ale ciasto jest ok, w środku też jest ok, więc będzie smacznie. Jeszcze dzisiaj nie otwierałam kalendarza adwentowego, więc czas go otworzyć. Ciekawe, co tam znajduje się dzisiaj w okienku numer dwanaście. Coś dużego dzisiaj mamy. I tutaj znajduje się silnie nawilżające czarne mydło. Czy na pewno dobrze to tutaj silnie nawilżające czarne mydło? Tak, dokładnie. Super, będziemy testować. A zaraz mój mąż otworzy swój kalendarz. A pan co tak siedzi, na co czeka?
Mhm, na jakieś prezenty.
<laughs> A na jakie? Chyba numer dwanaście.
Zgadza się.
Proszę.
Dziś mamy dwunastkę.
Co gdzieś tu się znajduje? Jakieś rękawiczki. Chyba ze światełkami, które,
A już wiem, które no.
które chyba pomagają doświetlać w jakichś miejscach.
<laughs> Lub mechanice.
Mm. No, ciekawe, fajne. Zobaczymy, jak się sprawdzi.
Pokażę jeszcze Wam y, zapasy, które robię sobie tak do małego, żeby mieć i Dicoflor, też tutaj mam laktoferynę, też i dla nas y, Dicoflor Protect, tutaj jest również Tormentil, no i znany na pewno wszystkim Bepanthen Baby. I to właśnie y, zamawiam na internecie, przez internet, przez aplikację, którą mam na telefonie i to jest apteka Gemini. Jak właśnie byłam w ciąży, to też wszystko stamtąd zamawiałam, tylko i wyłącznie z apteki Gemini. Tutaj są też to są potrzebne rzeczy, jak i na wzmocnienie odporności u dziecka, więc to stosujemy i tam też są spoko ceny, no bo tutaj jakby u nas w aptece trzeba było kupić na przykład taki Dicoflor, no to jak ja kupię taki jeden Dicoflor, no to za to mam już dwa Dicoflory na tej aptece Gemini, nie? Może nie do końca tak w stu procentach, że dwa, ale jakaś ta cena tam się dużo, dużo różni, nie? Nie wiem już, ile właśnie ten, yy, ta jedna paczka kosztowała, tam są właśnie te dwa Dicoflory, jeden ma pięć mililitrów, ale no właśnie też tutaj piszę, ale no nie wiem właśnie, ile to kosztowało. Jak chcecie wiedzieć, ile kosztował ten Dicoflor i tutaj to wszystko, to dajcie znać w komentarzu, to Wam to napiszę również wszystko. My, kochani, dziękujemy Wam za oglądanie tego vlogmasu i widzimy się jutro w następnych. Pa!